Witam Was serdecznie, Tomek Kieczka REGIO. Dziś kilka słów na temat różnic między lateksem naturalnym a lateksem syntetycznym. Od pewnego czasu zgłaszają się do mnie młodzi bramkarze, pojawiają się pytania związane z rękawicami dużych, znanych brandów i pytanie: miałem klej, nie mam kleju. Generalnie sytuacja jest dość prosta i odpowiedź jest jednoznaczna. W nawet najlepszych, o czym wspominałem Wam już wcześniej, nawet w najlepszych rękawicach dużych brandów w większości przypadków stosowany jest lateks syntetyczny. Lateks syntetyczny, jeśli chodzi o właściwości same, ma bardzo zbliżone zastosowanie i właściwości na początku swojej działalności, czyli na początku swojego użytkowania. Dobrze klei, świetnie się ma, super wygląda, bo często jest kolorowy. Jednak sytuacja się pojawia i problem się pojawia w przypadku Was, bramkarzy młodych, Was, bramkarzy, którzy używacie rękawice i potrzebujecie rękawic na całą rundę. Tutaj jest problem bardziej złożony. Producenci dużych brandów robią to, stosują lateksy syntetyczne ze względów na to, że lateks naturalny jest dużo bardziej skomplikowany w utrzymaniu, dużo bardziej skomplikowany w przechowywaniu i jest droższy. Tak? Lateks syntetyczny jest, kolokwialnie mówiąc, samoobsługowy i można go trzymać w składach wiekami. Problem pojawia się w sytuacji, kiedy musimy my jako bramkarze ten lateks eksploatować. Cała różnica polega na tym, że lateks syntetyczny to lateks powlekany. Jest to zwykła gąbka, która z zewnętrznej części jest powlekana środkami chemicznymi, które po prostu w pewnym czasie się ścierają i dochodzi do tego, że z gąbki staje się to już tylko i wyłącznie gąbka do mycia pleców, do niczego więcej. Przestaje ona funkcjonować jako jako narzędzie nasze do tego, żeby kleiło, tak? Cały ten klej, cały ten element chemiczny, który służy do tego, żeby ułatwiać nam kontakt z piłką, ściera się i faktycznie można to nazwać gąbką. Ja staram się lateksu, staram się pianki nie nazywać gąbką, bo to nie jest gąbka. Gąbka służy do mycia pleców, a nie do zastosowania przy rękawicach bramkarskich. Tak jak Wam wspominałem wcześniej, lateks naturalny jest to żywica kauczukowa z drzewa kauczukowego, z palmy kauczukowej, który po prostu jest zwykłą żywicą wylewaną i który ma strukturę jednolitą. Jeżeli przetniemy na lateksie naturalnym i natniemy go, to swoje te właściwości klejące on będzie miał tak samo w środku, jak i na zewnątrz. Poza tym lateksy naturalne są lateksami wylewanymi, nie jakimiś płatowymi sklejkami, tylko jest to jedna wielka gąbka, więc robiąc tutaj dziurę, ta dziura dalej będzie kleiła. Tego nie mamy w przypadku lateksów syntetycznych, bo tak jak mówię, tam jest to faktycznie gąbka, która jest powlekana środkiem chemicznym i dlatego dochodzi do automatycznie takiej sytuacji, że to, co ostatnio wspomniał jeden młody człowiek w mailu, działało i przestało działać. No, stał się po prostu klej. No i teraz tak naprawdę te rękawice nie funkcjonują. Ja wiem, że w każdym z dużych brandów zależy na tym, żeby wyprodukować produkt, który jest jak najtańszy, żeby on był jak najbardziej dostępny, ale wy przy dokonywaniu zakupów musicie wziąć pod uwagę jedną rzecz. Czy chcecie mieć produkt, który kupicie tanio i będzie Wam funkcjonował przez 10 meczy, a potem się wyłączy i przestanie działać? Czy potrzebujecie produkt, który musi Wam wytrzymać rundę i będzie kleił cały czas? Weźcie to pod uwagę przy zakupach, bo warto się nad tym zastanowić, co tak naprawdę Wam jest potrzebne. Czy chcecie mieć rękawicę, która będzie kleiła, czy chcecie mieć rękawicę, która Wam będzie ciepło. Rozważcie to przed każdym zakupem. Pozdrawiam, cześć.